Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Twoja Fura. Dziś bierzemy pod lupę Jeepa Grand Cherokee W K dwa. Opowiem o jego wadach, problemach i rzeczach, o których warto wiedzieć, zanim go kupisz. Zapraszam do oglądania. Ten kanał tworzymy dla Was, prawdziwych fanów motoryzacji. Jeśli tak samo jak my kochasz samochody, subskrybuj już teraz. Czeka tu na Ciebie solidna dawka wiedzy, testów i ciekawostek ze świata aut. Jeśli jesteś zainteresowany zakupem Jeepa Grand Cherokee W K dwa, koniecznie obejrzyj nasz poradnik zakupowy o tym modelu. Znajdziesz go w innych filmach na naszym kanale. Link zamieszczamy w opisie tego filmu. Odcinek rozpoczniemy od problemów związanych z nadwoziem Jeepa Grand Cherokee W K dwa. Jednym z nietypowych problemów eksploatacyjnych jest nieprawidłowe działanie układu wlewu paliwa. Użytkownicy zgłaszają trudności podczas tankowania. W niektórych egzemplarzach paliwo cofa się i wylewa na zewnątrz, co może być wynikiem niewłaściwego odpowietrzania zbiornika lub zabrudzonego przepływu w rurze wlotowej. W innych przypadkach system zbyt wcześnie wykrywa napełnienie zbiornika, co skutkuje częstym odbijaniem pistoletu dystrybutora. Kłopotliwa bywa również sama klapka wlewu, w części aut potrafi się odczepić, a nawet całkowicie odpaść. Kolejna grupa problemów dotyczy elektryki. W tym modelu praktycznie każdy element zasilany prądem może zawodzić. Od szyb, przez zamki i lusterka, aż po klapę bagażnika. Warto więc uważnie sprawdzić, czy wszystkie te układy działają prawidłowo. Zdarzają się także pojedyncze przypadki korozji, szczególnie w samochodach eksploatowanych w pobliżu morza lub na drogach, gdzie zimą stosuje się sól. Często zgłaszanym problemem są również uszczelki przedniej szyby, z czasem mogą tracić szczelność i przepuszczać wodę do wnętrza. Wersje wyposażone w szyberdach dodatkowo narażone są na zużycie mechanizmu, powstawanie luzów i nieszczelności, co może skutkować przeciekami. Przejdźmy teraz do wnętrza. Wielu użytkowników skarży się na niską trwałość skórzanych elementów, zwłaszcza na desce rozdzielczej, gdzie materiał potrafi pękać i się łuszczyć. Problematyczny bywa również system multimedialny Uconnect. Potrafi się zawieszać, działać powoli, a niekiedy całkowicie przestaje funkcjonować. Zdarzają się też zakłócenia obrazu, na przykład przy kamerze cofania, co bywa szczególnie uciążliwe. System bezkluczykowy również nie jest wolny od awarii. Najczęstszą przyczyną jest uszkodzona antena odbiornika, wymagająca wymiany. Często zawodna okazuje się też klimatyzacja, a winowajcą bywa skraplacz klimatyzacji. Jego wymiana jest kosztowna, ponieważ zazwyczaj wymaga demontażu całej deski rozdzielczej. Problemy dotyczą także nagłośnienia. Niektóre głośniki potrafią całkowicie przestać działać i wymagają wymiany, co gorsza, czasem usterka powtarza się w tych samych miejscach. Dodatkowo głośniki w drzwiach nierzadko wpadają w rezonans, obniżając komfort jazdy. Podobnie jak na zewnątrz, tak i w kabinie, losowe awarie elektryki są częste, od błahych i irytujących, aż po takie, które potrafią naprawdę zaskoczyć kierowcę.
Jeep ogłaszał dla Grand Cherokee całkiem sporo akcji serwisowych, omówiliśmy je szczegółowo w osobnym materiale, czyli poradniku zakupowym Jeepa Grand Cherokee W K dwa. Jeśli ten temat Cię interesuje, koniecznie zajrzyj do tamtego filmu, link znajdziesz w opisie. A teraz przejdźmy do typowych problemów mechanicznych, czyli tego, co w Grand Cherokee W K dwa potrafi sprawiać najwięcej kłopotów. trzylitrowy silnik V sześć Turbo Diesel montowany w tych autach pochodzi od włoskiego producenta W M Motori i ma dość zróżnicowaną reputację. Są użytkownicy, którzy przejechali setki tysięcy kilometrów bez żadnych problemów, ale są też tacy, których samochód spędza miesiące w warsztacie. Jeśli jednak spojrzeć na statystyki, istnieje wyraźny powód, dla którego te auta często zajmują niskie miejsca w rankingach niezawodności. Do mniej poważnych problemów należą typowe usterki E G R i D P F, znane praktycznie w każdym nowoczesnym dieslu. Bardziej dokuczliwe bywają awarie chłodnic oleju, które mogą doprowadzić do mieszania się oleju z płynem chłodzącym, sytuacja groźna zarówno dla silnika, jak i układu chłodzenia. Najpoważniejszymi awariami są jednak problemy z pompą oleju lub zaworem obejściowym, które skutkują niskim ciśnieniem oleju i ostatecznie mogą prowadzić do katastrofalnego uszkodzenia silnika. Zdarzały się również przypadki awarii spowodowane zsunięciem się zębatych kół wałków rozrządu. Koła te są mocowane za pomocą pasowania stożkowego wciskowego zamiast tradycyjnego wpustu, co obecnie stosuje wielu producentów. Niestety nie przewidziano żadnych działań prewencyjnych, więc w razie awarii nie ma możliwości wcześniejszej interwencji. To rzadkie sytuacje, ale się zdarzają. Nawet użytkownicy z pełną historią serwisową czasem nagle doświadczają poważnej awarii silnika. Jeśli chodzi o silniki benzynowe, sytuacja wygląda nieco inaczej, choć i tutaj nie brakuje problemów. Najpopularniejszy silnik trzy sześć V sześć Pentastar generalnie uchodzi za całkiem niezawodny, ale i w nim zdarzają się typowe usterki. Najczęściej użytkownicy zgłaszają problemy z układem zapłonowym, cewki i świece mogą wymagać wcześniejszej wymiany niż przewiduje to producent. Pojawiają się również przypadki przedwczesnego zużycia łańcucha rozrządu, co objawia się charakterystycznym stukaniem lub szumem z przedniej części silnika. W nielicznych egzemplarzach mogą wystąpić wycieki oleju, głównie z pokrywy zaworów czy miski olejowej, ale są to zwykle problemy łatwe do usunięcia. Silnik pięć siedem Hemi V osiem oferuje wyraźnie większą moc, ale wiąże się to z wyższym ryzykiem drobnych usterek eksploatacyjnych. W tym przypadku najczęściej użytkownicy wskazują na problemy z układem chłodzenia, wycieki z węży czy uszczelki korektora dolotowego mogą prowadzić do przegrzewania się silnika. Sporadycznie zdarzają się też awarie przepustnicy lub czujników temperatury, co objawia się spadkiem mocy lub nierówną pracą jednostki. Podobnie jak w mniejszych silnikach mogą występować wycieki oleju, ale w tym silniku czasem pojawia się też typowe dla Hemi gromadzenie się oleju w kolektorze dolotowym, co może wymagać czyszczenia. Najmocniejszy silnik benzynowy sześć cztery V osiem S R T oferuje ogromną moc, ale jest też najbardziej wymagający pod względem serwisowym. Tutaj najczęściej zgłaszane są problemy z układem smarowania i chłodzenia. W ekstremalnych warunkach eksploatacyjnych może dojść do przegrzewania oleju lub cieczy chłodzącej.
Wysokie obciążenia sprawiają, że awarie zaworów E G R, czujników ciśnienia czy przepustnic zdarzają się częściej niż w innych jednostkach. Dodatkowo w tym silniku szczególnie istotne są regularne przeglądy i systematyczna wymiana oleju wysokiej jakości, ponieważ zaniedbania w tym zakresie mogą prowadzić do poważnych uszkodzeń mechanicznych. Mimo to jednostka jest konstrukcyjnie solidna i przy odpowiedniej eksploatacji potrafi przejechać setki tysięcy kilometrów bez poważnej awarii. Poza potencjalnymi problemami silnika, które podkreślam nie dotyczą wszystkich egzemplarzy, w Jeepie Grand Cherokee W K dwa zdarzają się także liczne awarie skrzyni biegów, problemy z układami elektrycznymi oraz różnego rodzaju błędy oprogramowania, które mogą wpływać zarówno na komfort, jak i bezpieczeństwo jazdy. W praktyce oznacza to, że nawet samochód pozornie w dobrym stanie może wymagać regularnej uwagi i serwisowania, a niektóre usterki pojawiają się niespodziewanie i bez ostrzeżenia. Warto więc, planując zakup tego modelu, dokładnie sprawdzić historię serwisową egzemplarza, przetestować wszystkie funkcje elektryczne i mechaniczne oraz być świadomym typowych problemów poszczególnych jednostek napędowych, zarówno diesli, jak i silników benzynowych. Podsumowując, Jeep Grand Cherokee W K dwa to samochód o ciekawym charakterze i dużym potencjale, ale jednocześnie wymagający ostrożności przy zakupie oraz systematycznej troski podczas eksploatacji, aby uniknąć kosztownych i nieprzyjemnych usterek. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci podobało, daj łapkę w górę i napisz komentarz, które z wymienionych w filmie wad i problemów Jeepa Grand Cherokee W K dwa spotykałeś najczęściej przy oględzinach przedzakupowych lub jako jego użytkownik. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zostań naszym patronem i pomóż nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam również do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć! A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.